Wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziestego piątego właśnie przeszły do nowej fazy. I to nie tej, proszę Państwa, z billboardami i debatami, ale tej bardzo prawdziwej, czyli takiego momentu, w którym wyborcy podejmą decyzję, kogo już nie traktują poważnie. Karol Nawrocki, kandydat Prawa i Sprawiedliwości, duszny, niepewny, zmrożony przez własny obóz. Sławomir Mentzen, kandydat Konfederacji, gwiazda TikToka, która świeci naprawdę jasno, ale coraz krócej. A w tle Rafał Trzaskowski, spokojny, właściwie milczący, mający według prognoz prawie sto procent szans na wygraną. Jak to się stało? Bo to jest arcyciekawe, że prawica nie walczy z Trzaskowskim, tylko sama ze sobą. Dlaczego najwięcej energii idzie dziś nie w kampanię, ale w wewnętrzną jej destrukcję? Witaj w stanie faktycznym. Jeszcze kilka miesięcy temu nazwisko Mentzen wywoływało entuzjazm i popłoch jednocześnie. Czarny koń wyborów, fenomen internetu, lider memów politycznych. TikToki wiralowały, hasła leciały z głośników na protestach, a jego twarz stała się symbolem antysystemu. A dziś będziemy podawać wartości procentowe dziewiętnaście przecinek cztery. I to pomimo pełnej mobilizacji fanów i masowej obecności w social mediach. I to już jest sufit. Zanim powiem, co poszło nie tak, jedno zdanie. Jeśli cenisz codzienne, niezależne analizy polityczne poza wielkimi mediami, to to jest ten moment, w którym, jeśli możesz, to możesz nas wesprzeć. Link do wsparcia znajdziesz w opisie tego filmu. Już teraz pięknie dziękuję. Wracamy do Mentzena. Mentzen już przegrał, bo uwierzył w iluzję algorytmu. Pomylił popularność z zaufaniem, wyświetlenia z głosami, komentarze z elektoratem. A tymczasem jego elektorat negatywny to aż pięćdziesiąt osiem procent. To nie tylko brak poparcia, to jest czynna niechęć. W wyborach prezydenckich to jak wyrok, bo prezydent to nie influencer, to urząd, nie fanpage. Tu nie liczy się, kto ma lepszy dowcip o podatkach. Liczy się, kto daje ludziom poczucie bezpieczeństwa. Karol Nawrocki? Teoretycznie idealny kandydat Prawa i Sprawiedliwości, historyk instytucjonalny, promowany przez zaplecze, a w praktyce dwadzieścia cztery i pół. Takie poparcie i spadki, trzydzieści trzy procent zaufania społecznego i to w szczycie kampanii. Dlaczego? Bo gra w grę, w której nie da się wygrać. Z jednej strony, co robi? Nie atakuje Mentzena, czyli właściwie czego nie robi, żeby nie urazić jego wyborców. Z drugiej uderza w Trzaskowskiego, którego nie ma szans pokonać. To jest taki strategiczny rozkrok. To jak walka z dwoma przeciwnikami naraz i to z zawiązanymi oczami.
W sondażach wszystko widać jak na dłoni. Elektorat Dudy z dwa tysiące dwudziestego roku oczywiście, że odpływa, ale nie do Trzaskowskiego, tylko do Mentzena. Mentzen kontra Nawrocki, Nawrocki kontra Mentzen. To dziś najważniejszy pojedynek na prawicy. Taki nieoficjalny oczywiście, ukryty, ale decydujący. I jak pokazują sondaże, Mentzen wygrywa, a Nawrocki po prostu znika. Obaj panowie mają wspólne marzenie – zatrzymać Trzaskowskiego. Ale obaj popełniają ten sam błąd. Oni zakładają, że Trzaskowski coś zrobi. Tymczasem Trzaskowski właściwie nie robi nic i właśnie dlatego wygrywa wszystko. trzydzieści sześć przecinek dwa. jedenaście przecinek siedem punktu przewagi, prawie sto procent szans na zwycięstwo. Z Nawrockim pięćdziesiąt cztery do czterdziestu sześciu, z Mentzenem jeszcze więcej. Dlaczego? Bo Trzaskowski ma coś, czego oni nie mają i nie będą mieć. To jest zaufanie. Nie lajki, nie kliknięcia, nie jakieś śmieszne rolki. Zaufanie, a to się buduje latami, a nie w montażowni TikToka.
Jesteśmy w Końskich, właśnie podjechaliśmy pod dom pana Wojtka, który wysłał S M S o treści jeden numer trzy sześć trzy sześć, żeby dostać baner naszej kampanii. No i robimy mu niespodziankę, bo spodziewa się kogoś ze sztabu, ale nie wie, że to będę ja.
Dzień dobry.
Kogo kurwa widzę?
Dzień dobry.
Kogo widzę? Mojego idola. Dobrze.
Proszę powiedzieć, gdzie wieszamy?
To powiesimy. Nie spodziewałam się, że to...
Bardzo mi miło, no tuż przed wiecem.
Nie spodziewałam się, że ja tu będę rozmawiała z panem przyszłym prezydentem. Ojejku.
I poproszę do mnie spojrzeć do obiektywu. Mamy jeszcze bluzę dla pani. O.
Tak cały czas żeby...
Dziękujemy bardzo. Dziękuję bardzo.
I dlatego właśnie Karol Nawrocki nie wejdzie do drugiej tury. Nie wejdzie, bo nie zbudował tożsamości, bo nie przebił się przez hałas Mentzena,
W trakcie kampanii wyborczej stanęliśmy nawet już przed takimi dyskusjami, czy oto są dwie płcie. Tak, są i zawsze były. Dwie płcie, a małżeństwo to związek kobiety i mężczyzny.
bo nigdy nie stworzył własnej narracji. A Mentzen już dotarł do sufitu. C B O S mówi, teoretyczny maks to trzydzieści jeden procent, ale realnie to wszystko już stoi w miejscu. Jego marka po prostu się skończyła, wyczerpała. Produkt jest nasycony. Dalej jest już tylko ściana, a za nią czeka Trzaskowski. Panie Mentzen. I tu dochodzimy do sedna. Jeśli Konfederacja odbierze PiSowi elektorat, ale nie wejdzie do drugiej tury, prawica zostanie rozbita i zdemobilizowana. Jeśli Mentzen wejdzie, domniemujemy, i przegra z Kretesem, Konfederacja zostanie skompromitowana w wyborach prezydenckich. Tak czy inaczej, prawica pęka. To nie jest życzenie, to jest fakt. Dlatego dziś pytanie nie brzmi, kto wygra wybory prezydenckie dwa tysiące dwudziestego piątego, bo to pytanie jest już rozstrzygnięte. Trzaskowski już wygrał. Prawdziwe pytanie brzmi, czy Mentzen naprawdę rozbije prawicę w tej sytuacji, a może to Nawrocki odda ją zupełnie bez walki.
Piątka Konfederacji. Nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej.
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Słucham?
Dalej pan nie chce Unii Europejskiej?
Nie do końca rozumiem pani pytanie.
W dwa tysiące dziewiętnastym mówił pan tak: nie chcemy Żydów, aborcji, podatków, Unii Europejskiej, tak chcą nasi wyborcy.
Pani redaktor, byłem tutaj na rozmowach o bardzo poważnych sprawach i bardzo mi przykro, że bardzo, bardzo mi przykro, że nie jest pani w stanie zrozumieć powagi tematów, o których rozmawialiśmy.
Wycofuje się pan z tego? No nie wiem, co jest ważniejszego niż Unia Europejska w kontekście też wojny Ukrainy. Ale to Unia Europejska to nie jest poważny temat, to jest bardzo poważny temat, bo jesteśmy w Unii Europejskiej. Ale odpowie pan na pytanie?
Szanowni, nie, nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane pytanie.
Czyli piątka Mentzena jest aktualna, tak?
Nie po to tu jestem.
Czyli dalej pan uważa, nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii, Unii Europejskiej, to najlepiej trafia do naszych wyborców.
Czy mamy jakieś inne pytania?
Chce utrzymać armię, likwidując podatki.
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania? Proszę o poważniejsze pytania.
Prosiłam trzy razy, żeby pan się wypowiedział, czy to było głupie, czyli głupio pan mówił w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dobrze rozumiem?
Pani mało rozumie i to jest główny problem tej konferencji.
No dobrze, a poza pan, że armia jest niedofinansowana. Jak można jednocześnie obniżać podatki i dofinansowywać armię? Z czego? Z pieniędzy z Unii Europejskiej, której pan nie chce?
Proszę o inne pytania.
Mówił pan, że nie chcemy Żydów, homoseksualistów, aborcji, podatków i Unii Europejskiej i tłumaczył pan potem, że to wynikało z badań i pan dostosowuje swój przekaz do tego, czego oczekują wyborcy.
Mhm. Mhm. Że każdy polityk pod, dostosowuje swój przekaz do obecnej sytuacji, do nastrojów społecznych. Ważne jest, żeby nie dostosowywać swoich poglądów.
Mówił pan, dobrze, co z Unią Europejską?
Jeżeli pani wypiera rzeczywistość, to, to, to rozumiem.
Jaki jest pana stosunek?
Natomiast rzeczywistość jest tu, a pani w tym momencie jest tu.
Powinniśmy zostać Unia Europejska
Jeśli chcesz, żeby ta analiza dotarła do ludzi, którzy wciąż wierzą w cud po prawej stronie, zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwonek i udostępnij ten film. A jeśli czujesz, że o tym wszystkim trzeba mówić naprawdę głośno, pomóż nam działać. Wesprzyj nas już teraz, bo twoje wsparcie to twoje tak dla niezależności od wielkich mediów i mówienia o tym, co jest naprawdę ważne dla naszej wspólnej przyszłości. Na koniec pytanie do ciebie. Napisz w komentarzu, kto tak naprawdę ponosi winę za katastrofę prawicy tu i teraz? Mentzen czy Nawrocki? I uzasadnij to. Witaj w stanie faktycznym. Tu kończą się złudzenia. Tu zaczynają się twarde dane. Dziękuję za uwagę. Rafale, gratuluję wygranej, bo już wygrałeś, a ty proszę pamiętaj, że system najbardziej boi się twojej świadomości. Do zobaczenia.